Cześć, witam Was serdecznie. Mam dla Was dzisiaj przygotowanych 5 ćwiczeń z koordynacji ruchowej. Zaczniemy najpierw od krótkiej rozgrzewki. Pobiegajmy przez chwilę, a później pokażę Wam 5 ćwiczeń kształtujących koordynację ruchową. Chwilkę się rozgrzejmy w biegu. Ok, w pozycji stojącej rozgrzejmy barki. Teraz krążenie barków obu stron w przód. Łokcie. Super. Biodra, krążenia. W jedną stronę obszernie, dynamicznie. I w drugą stronę. Ok, kolana. Krążenia kolan do wewnątrz. Na zewnątrz. I rozgrzejmy stawy skokowe, wykonując obszerne krążenia w stawie skokowym w jedną stronę, w drugą stronę. Tak, musimy pamiętać o rozgrzewce. Każda rozgrzewka musi być przed wysiłkiem, żeby zapobiec jakimkolwiek kontuzjom, urazom naszego ciała. I jeszcze troszeczkę ramiona rozgrzejmy. Wymachy w tył. Jedna i druga ręka. Jak najdalej w tył. Ok. Rozgrzaliśmy nasze ciało. I spróbujemy teraz wykonać pierwsze ćwiczenie na koordynację ruchową. Znane nam już ćwiczenie pokazywane w poprzednich filmikach. To tak zwany pajacyk. Nogi idą do rozkroku i w tym samym momencie ręce do góry, zbliżają się dłonie do siebie. Powrót do pozycji wyjściowej, ściągam. I spróbujmy to wykonać przez 30 sekund. Energiczne ruchy, równocześnie i ręce, i nogi pracują. Jeszcze 10 sekund. Super.
Ok. Pierwsze ćwiczenie mamy. Przechodzimy do drugiego ćwiczenia. To jest tak zwany pajacyk do przodu. Nogami wykonujemy ruch na przemian stronny. Raz jedna noga do wykroku, raz druga, lekko zgięte kolanka. Ręce, lewa ręka, lewa noga jest z przodu i prawa ręka z przodu. I zmiana, czyli prawa noga do przodu, lewa ręka do przodu. Czyli przekładam z jednej na drugą stronę. Uwaga, przygotujmy się, czas, start. Pracujemy ruch na przemian stronny. Ręka, noga, lewa z prawą, prawa z lewą. Plecki proste. Dynamiczny ruch przez 30 sekund. Super. Jeszcze chwila. Ok. Następne pół minutki mamy zrobione. Drugie ćwiczenie za nami. Trzecie, zdecydowanie trudniejsze. W tym samym czasie nogi, ręce pracują. Nogi idą do rozkroku i wracają do pozycji wyjściowej. Ręce pracują nam przodem. Zobaczcie, nogi szeroko, ręce do przodu. Raz, dwa. Ręce pracują na przemian w przód, nogi w bok. Tak? Spróbujemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery. Jeszcze raz powoli. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, spróbujmy. Czas, start. I pracujemy. Ręce na przemian do przodu, nogi na przemian. Pracują nam w bok. Równo oddychamy. Cały czas aktywnie. Jeszcze 10 sekund. Ok. Trzecie ćwiczenie zrobione. No i przechodzimy sobie teraz do czwartego ćwiczenia. Też oczywiście z koordynacją ruchową połączone. Pokazana koordynacja, ćwiczona. Nogi teraz wykonują ruch na przemian stronny, przód i tył.
Raz jedna noga do wykroku, raz druga. Jedna, druga. W tym czasie, kiedy nogi pracują na przemian, jedna, druga w przód, ręce wykonują ruch bokiem w górę, równocześnie prawa z lewą ręka. Spróbujmy powoli. Nogi raz, hop. Czyli robię wykrok na jedną nogę, ręce w górze prawie, że się łączą i zmieniam nogi. Raz, dwa. Raz, dwa. Spróbujemy przyspieszyć? No dobra, jeszcze raz powoli, żeby to załapać, żeby wiedzieć, o co chodzi. Nogi na przemian do przodu, ręce pracują bokiem. Nogi do przodu, ręce bokiem. Ekstra. No i mamy to czwarte ćwiczenie. Słuchajcie, zaczniemy. Uwaga, start. Ręce bokiem, nogi na przemian do przodu i pracujemy sobie znów równo, oddychając. Wykonujemy 30 sekund. Ćwiczenie czwarte. Okej, mamy 30 sekund. Super, 4 ćwiczenia mamy. Świetnie nam wszystko wyszło. Jedno po drugim, fantastycznie. Zostało ostatnie ćwiczenie. Zdecydowanie wolniejsze. Możemy akurat sobie chwilę wyciszyć organizm. Ustawiamy się w lekkim rozkroku. Nie za duży, nie za mały. Troszeczkę więcej jak szerokość naszych bioder. Ręce szeroko. Prawa w górze. Zmiana. Lewa w górze. I znowu prawa, lewa, lewa, prawa. I dodajemy do tego ruch nóg. Wychodzę na jedną stronę na zgięcie kolana. Raz jednej nogi, raz drugiej. W tym momencie, kiedy przechodzę i przenoszę ciężar ciała z jednej nogi na drugą, dynamicznie, czyli zobaczcie, jedna zgięta, druga prosta. O, wykonamy sobie kilka takich ćwiczeń, stopy równolegle, cały czas ten sam rozkrok. I w tym momencie będę dokładać ruch ramion. Za każdym razem, kiedy przechodzę z prawej ręki do lewej, z lewej do prawej, łączę sobie nadgarstki na wysokości klatki piersiowej. Zobaczcie, powoli. Zginam nogę, ręce w bok. Przechodzę na drugą. Zginam, wracam. Zginam nogę, ręce szeroko. Ok. Dodaję wydech. Hop. Raz jedna, raz druga strona. Uwaga, spróbujmy troszeczkę szybciej.
Nogi ustawione, plecki prosto, napięty brzuch, ręce na wysokości klatki piersiowej i próbujemy czas. Pracujemy sobie tak samo przez pół minutki. Pięknie nogi pracują. Rozciągamy klatkę piersiową, ramiona. Ręce staramy się mieć wyprostowane w łokciach, otwarte dłonie. Znów mamy dzisiaj super pogodę. Coraz cieplej. Świetnie. Ej, jeszcze dwa razy. Okej, mamy też 30 sekund, czyli pamiętamy. Mamy 5 ćwiczeń związanych z koordynacją ruchową. Spróbuj powtórzyć każde z tych ćwiczeń. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte. Po 30 sekund. Jak dasz radę, tak jak w poprzednich ćwiczeniach Wam mówiłam, możesz to zrobić w 3 seriach. Możesz, nie musisz. Natomiast staraj się na początku wykonać te ćwiczenia przede wszystkim dokładnie, tak żeby zachować równą pracę rąk i nóg w odpowiednim momencie prawa z lewą, lewa z prawą. Gwarantuję Ci, że jak troszeczkę poćwiczysz, z każdym razem będzie coraz lepiej. Zachęcam do wspólnego ćwiczenia koordynacji ruchowej. Trzymajcie się. Pa! Hej!